Dzień dobry. Dzień dobry moi drodzy widzowie. 378-380 subskrypcji, tak mi się licznik waha. Niech się waha w tą dobrą stronę. Pamiętajcie, lajki i subskrypcje zaczynamy jak YouTuberzy nie. Ale słuchajcie, to jakby jest wartością tylko i wyłącznie dodaną. Dodatkową motywacją do tego, żeby dalej działać. Słuchajcie, więc, tak ostatnie golenie było maszynką Q-Shave. Czyli podróbką Futura Merkura. Padło pytanie, czy oryginał goli tak samo. Od razu mówię, że nie wiem, bo oryginałem się nigdy nie goliłem. Myślę, że fajnie byłoby spróbować. Zobaczymy, czy uda się namierzyć taką maszynkę. Czy ktoś chętnie by się podzielił? Zobaczymy. Przygotowałem dla Was dzisiaj golenie. Które, że tak powiem, wyszło mi całkiem przypadkowo. Naprawdę całkiem przypadkowo. Ponieważ wziąłem kubeczek. Kubeczek, słuchajcie, miał tu z ostatniego golenia pianę. Znaczy pianę miał, mydło. Mydło derby, tutaj przełożone. Tu sobie wyrabiałem. No i tak stwierdziłem, wsadzę. Pędzel, zobaczymy ile tego wyjdzie. Jak będzie wystarczająco, to się mogę tym, a jak nie, to miałem tu przygotowany, słuchajcie, krem Nivea niebieski. No tak miałem. To jest bardzo krem Nivea niebieski, miałem przygotowany, który chciałem użyć porównać do wersji sensitive, ponieważ wydaje mi się, że ten biały krem nie ma takiego fajnego poślizgu jak ten niebieski. Ale że mam już pianę zrobioną, dwudniowy zarost, więc Mydło Derby w tym czarnym opakowaniu. Żyletka, żylet Platinum trzecie użycie. Śmiem twierdzić, że bez najmniejszego problemu słuchajcie sobie poradzę, poradzi sobie z goleniem, więc zakładam czapkę. Składam słuchajcie. Przepraszam krzywą o. Składam maszyneczkę, ustawienie numer 4. Próbujemy dalej. Myślę, że i z tego co tu koledzy mówili, ustawienie numer 4 to jest takie max, yy, Znaczy, można ją do szóstki dokręcić. Tylko że tam powstaje problem z drganiem Żyletek, tego czego ja nie lubię, i nie ze złośliwości podkreślam. Ale ja tego efektu nie lubię. Więc ustawienie 4. Na ustawieniu 3,5 było super, super, super. Było bardzo fajnie. Dwa przejścia i człowiek PN. Dzisiaj ustawienie numer 4. Patrzymy, czy jest różnica i jaka. E, oczywiście pędzel był wymoczony w jedynym słusznym kubeczku. Tak, tu jest woda. Kawy dzisiaj nie pijemy. Wilże twarz. Widzicie, że twarz, słuchajcie, tak samo jak ostatnio. Delikatnie. Ach, Brito. Pachnie to troszkę fiordem, tym, który pokazywałem, jakimiś takimi e, jakąś taką wędzonką. Jeśli ktoś, takie Ach, Brito, e, ma wodę po goleniu, czy też Tą wersję klasyczną nie poję. Czy to jest właśnie to samo? Twarz z całego dnia, więc dlatego ją tutaj tym mydłem Umyję. Zobaczymy, czy to mydełko coś mi na zarost daje. Zarost dwudniowy, już mówiłem. Fantastycznie się pieni, Fantastyczne. Słuchajcie, zostawia skórę. Zauważyłem to już po ostatnim. Na pewno po kremie Sensitive, czy też kremie Nivea, nigdy czegoś takiego nie doznałem. No i co? Twarz przygotowana, lekko opukana. Dzisiaj nie ma. Firmowej koszulki. Nie jest taka, jaka była. Słuchajcie, ja tu robię dwa obroty. Piana gotowa, więc dzisiaj będzie naprawdę szybko. Tak ewidentnie zaczyna być czuć. Zresztą słychać, słuchajcie, no tu nie ma co ym, cyganić, kombinować, po prostu słychać jak ta gra, jak ta maszynka gra Żyletka. Słuchajcie, no, kolik się da, ładnie to idzie. Wrażenia akustyczne nie są zbyt fajne. Odrobina wody. Słuchajcie, gdyby ktoś pytał. O jakieś niedrogie budżetowe modelko śmiało można polecać pędzelka fajna do wyrobienia każdym pędzlem w ilościach hurtowych słuchajcie Bało się, że tego mydełka tu niewiele zostało, ale mówię, no tyle co zakręciłem. Pędzlem, a tu nagle, bah, jest. Idziemy pod wos. Mhm. Słuchajcie, nieprzyjemnie to już idzie. Tu mi szarpie na sam spodzie jest. Po prostu szarpie. Podejrzewam, że tu sporo czerwonych plamek będę miał podrażni. Ja wiem, że zaraz będą komentarze, że żyletka trzeci, trzy razy użyta, że to, że tamto. No, ja sobie zdaję sprawę. Widzicie, to jest to co mówiłem, tu gdzie mnie poszarpało, gdzie czułem, że ta żyletka yy, drga najbardziej, zaraz cała szyja jest jaka jest i to jest to czego ja w maszynkach nie lubię i nie mówię to ze złośliwości, tylko ja tak mam. A jak każdy tradycyjnie golący się, skóra delikatna, zarost twardy, Wiadomo, sprzęty dla wymagających preferuję. Elegancko. Słuchajcie, dwa przejścia. Czy jest lepiej? Nie, nie jest lepiej. Jest tak samo jak na ustawieniu 3,5. Widocznie tu już się też za. Zobaczymy, jak to chodzi, ale podejrzewam, że tu też się będzie kąt zmieniał. Żyletki w tej, w tej głowicy, bo pewnie się musi zmienić. Dlatego natarcie ostrza jest inne. W minimalnym stopniu, bo w minimalnym, ale się zmienia. Tak jest. Tu mamy dwójeczkę, trujeczkę, trzy i pół. Dla mnie, słuchajcie, wcale bym się nie zdziwił, jakbym tu przyłożył i jeszcze. O! I zbieram. Jeszcze zarost A przecież tu nic nie było. Więc nie zawsze więcej, tym jest lepiej. Bardzo fajna maszyna. Dla mnie ustawienie 3,5 to jest ogolony, bardzo przyjemnie. Bez takiego efektu, skóra po tym ach, to bardzo fajnie. Bardzo fajnie się to czuje. Dzisiaj bez woreczka na takim po podstawce. O, taka podstawka, słuchajcie. Więc fachowo. Kłuczę twarz. Zimna woda. O. Zimna woda, ręcznik. Dwa przejścia. Wszędzie już na tym ustawieniu, słuchajcie, dość agresywny, nieprzyjemny ze względu na tygającą żyletkę. Nie uważam, żeby żyletka po tych trzech goleniach straciła cokolwiek, zwłaszcza że w suchym miejscu wisiała, w ciepłym, więc nie powinno być problemu. Taką mam ja praktykę i się tu nigdy nic nie działo. Tak jak mówię, 3,5. Na ustawieniu Q-shave producentem jest tej maszynki. Rozgmijałem to na internecie. Q-shave można za 30 kilka złotych na Ali znaleźć. Natomiast ja bym chyba nie kupował na AliExpress takiej maszynki, bo słyszałem, że są problemy z jakimiś tam ustawieniami, geometrią. Trudno później z nimi, żeby się przepychać, czy coś, więc bym sobie darował. Wiem, że jest odpowiednik yy, szlusa i myślę, że to byłoby najrozsądniejsze. Pędzelek, mydełko, słuchajcie, Mistrzostwo Świata, kubeczek się spisuje. Słuchajcie, mydełko yy, to czarne derby. No to mówię, no to jest... Tuż naprawdę niewiele mi się udawało, że mam. A słuchajcie, tu jeszcze spokojnie. A tu jeszcze spokojnie widzicie, że się mydła robi, a robi. Zapach wcale nie jest taki, jest bardzo znośny o, w ten sposób. Dużo delikatniejszy niż żarko. Właściwości przyzwoite. A jak sobie, tak jak ja sobie tutaj tym mydełkiem pomidziałem wcześniej, też twarz dużo lepszej kondycji. Przygotowane miałem dwie wody, bo miałem tak jak było poprzednio Nivea freshkick do Krem, który leży na górze, odpoczywa, ale dzisiaj zaszalejemy. Ciepłe temperatury na zewnątrz, na polu ciepło. Tak. Piękny zapach, słuchajcie. Aftershave od Kouto. To jest coś pięknego. Alkoholowo pie piecząco w tym momencie. Rewelacja. Ach, pięknie. Lekko mentolowo. Cudnie. Ten zapach. Świetnie. Bardzo, bardzo super, bardzo świetne. Portugalskie, z tego co pamiętam. Portugalskie. Pochodzenie tej wody. Do niedawna dość często pokazywana, gdzieś tam chwalona w tym momencie. Słucho nie zaginął, dlatego stwierdziłem, że trzeba ją pokazać, odświeżyć na lato. Świetna propozycja. Hm. Klasyczna, taka trochę kolońska. Super, pięknie. Słuchajcie, kolejne golenie za, za nami. Dziękuję Wam ślicznie za komentarze i całą aktywność na profilu społecznościowym, na Facebooku. na Słuchajcie na, na forum, gdziekolwiek człowiek tam się pokazuje, to zawsze jakieś odgłosy są, więc fajnie, dziękuję. No i cóż, sobota dzisiaj, więc takie sobotnie golenie. No. Cała szja czerwona, tak jak przypuszczałem. Nie zawsze więcej znaczy lepiej. No i co? Będziemy tu ogarniać teraz. Zapraszam na swój blog osobisty, troszeczkę zaniedbany ostatnio. Mam nadzieję, jakieś kolejne artykuły, recenzje coś tam napisać. Zapraszam na forum. Nic więcej, działamy dalej. Golimy się, dbamy o cerę. Fryzura rośnie, ciekawym co z tego wyrośnie. No i cóż, czapeczki działają. Do zobaczyska. Trzymajcie się ciepłutko.